Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale i jak widzicie po tytule, ponownie przychodzę do Was z serią wyprzedażową ze sklepu Sinsay. Tak jak przeczuwałam, w ostatniej turze wyprzedaży w Sinsayu na te ceny, które już były bardzo niskie, jest dodatkowe minus dwadzieścia procent, więc no nie mogłam się oprzeć i musiałam złożyć kolejne zamówienie. No i mam kilka rzeczy Wam do pokazania. W przypadku tego zamówienia mam trzy rzeczy, które zwrócę, ponieważ dwie totalnie na mnie nie wchodzą, <laughs> a druga, a ta trzecia rzecz jest po prostu, pasuje na mnie, ale nie do końca się w niej czuję, więc jeśli jesteście zainteresowani, co tym razem wskoczyło do mojego koszyka i przyszło do mnie i co zamówiłam, to zachęcam do oglądania dalszej części filmu. Na dole pod filmem wrzucam Wam jeszcze link z ostatniego wyprzedażowego haulu z mm, Sinsaya. Zobaczcie, co tam e, sobie zakupiłam, jak te rzeczy na mnie wyglądały, bo w e, przypadku tamtych zakupów trafiłam z rozmiarówką w stu procentach i ciuchy ze mną e, zostały, więc e, bez zbędnych wstępów zaczynamy. Tutaj w klipie pionowym e, będziecie mieć e, te rzeczy, jak wyglądają na mnie, więc nie będę Wam tu tylko sucho pokazywać, jest to haul, taki mierzymy, tradycyjny, więc e, lecimy. Rzeczy tutaj na mnie będziecie mieć wyprasowane, a tutaj te, które będę Wam pokazywać, e, widzicie, jak się zachowują, jak wyglądają, e, no takie, no jak materiał po prostu e, wygląda podczas użytkowania bądź e, po prostu wyjęcia bezpośrednio z paczki. Więc tak, zaczynam od czarnej koszuli oversize, którą wzięłam w rozmiarze X L. Ona początkowo kosztowała pięćdziesiąt złotych. Będziecie mieć też tu na dole ceny, w których faktycznie zakupiłam te rzeczy. Więc koszula jest bardzo fajna, czarna, oversize'owa. E, takowej w szafie swojej nie mam, więc ona ze mną zostaje. E, z tyłu ma taką kontrafałdę, która dodatkowo poszerza da-, e, tylną część e, właśnie tej koszuli. Mamy tutaj bardzo, ale to bardzo szerokie mankiety wykończone srebrnymi guzikami, co w moim e, przypadku mi odpowiada, bo bardzo lubię e, srebrne wykończenia. E, no i ogólnie myślę, że czarna koszula, e, tak samo jak biała, w każdej szafie powinna się znaleźć. Kolejna rzecz, kolejna rzecz, którą Wam pokażę, jest dla mojej córki, ale ja też się w nią mieszczę, mimo tego, że jest to rozmiar X S. E, dla mojej dziewięcioletniej córki jest, e, no, Taka bardzo oversize'owa, powiedziałabym. Ja się w nią mieszczę, ale wyglądam w niej jak po młodszej siostrze, której nie mam, bo ja jestem najmłodsza, jeśli chodzi o e, siostry. E, więc wzięłam jej taką bluzę z nadrukiem, e, widzicie? Smoka. Jest to smok, e, niebieski smok z białymi kwiatami na takiej stalowej w kolorze e, bluzie z drapanej dresówki. Ona pod spodem ma meszek i jest taka właśnie e, cieplejsza. Ona kosztowała wcześniej sześćdziesiąt złotych. E, ja ją chyba dorwałam za dwadzieścia czy jakoś tak, e, więc tą bluzę e, zostawiam. Amelka do niej dorośnie. No i ogólnie rzecz biorąc jest bardzo fajna, jeśli chodzi o em, grubość. Mam nadzieję, że nadruk nic się z nim nie stanie podczas prania i e, użytkowania, więc bluza u nas zostaje. No ja w niej raczej chodzić e, nie będę, więc e, poleży sobie chwileczkę, aż Amelka do niej dorośnie, a motyw smoków ostatnio jest u niej na topie. Jeśli chodzi o tą rzecz, którą Wam teraz e, pokażę, e, czaiłam się na nią e, dosyć długo, zarówno w sklepie, e, jak i kilka razy na, e, właśnie podczas zakupów online i w ostateczności ją kliknęłam. E, sukienka z ekoskóry kosztująca wcześniej osiemdziesiąt złotych bez grosza, z na ramionczkach e, takich łańcuszkowych, przez których ich jest jeszcze przepleciona taka aksamitna jakby wstążka. Z tyłu jest zapinana na zamek, na ekspres, więc tutaj swobodnie w nią wejdziecie. Ja ją mam w rozmiarze L i sugerowałam się właśnie tabelą rozmiarów podczas jej klikania. No i pasuje na mnie idealnie. Nie jest jakoś bardzo długa. E, można ją wystylizować na przykład z koszulą. Może ją zestawię właśnie z tą czarną koszulą oversize, którą Wam e, pokazałam na początku. No i właśnie ona jest taka lekko e, trapezowa na dole i też może służyć jako spódnica na przykład. Narzucacie na nią jakąś bluzę, sweter, cardigan e, i ogólnie może Wam robić jako spódnica. Więc wydaje mi się, że zakup również fajny, trafiony. Kolejna rzecz, która mnie skusiła przez ten <laughs> oto kołnierzyk, No, bluza jest <laughs> naprawdę bardzo oryginalna, czegoś takiego w swojej szafie nie mam. Wzięłam rozmiar M, ponieważ już nie było innych rozmiarów, ani większych, ani mniejszych. Myślałam, żeby wziąć właśnie rozmiar większy. No zobaczcie, jak to super wygląda. I kosztowała wcześniej pięćdziesiąt złotych i to jest również taka dresówka drapana z meszkiem. Opuszczona linia ramion. No i ona jest, jak widzicie, takim bardziej crop topem, więc do spodni z wysokim stanem, do spódnicy z wysokim stanem jak najbardziej na tak, czarna, klasyczna, z białym, przepięknym kołnierzem, który z tyłu jest zapinany e, tutaj na taki guziczek z pętelką, więc myślę, że również jakoś będę ją stylizować na takie bardziej oficjalne jednak wyjścia. Tej rzeczy, którą Wam teraz pokażę, jestem totalnie zakochana i cieszę się, że nagrywam ten film, ponieważ mogę już w nich chodzić. Są to spodnie w rozmiarze L, kosztujące sześćdziesiąt złotych bez grosza, e, z takiego jakby garniturowego materiału. Tak mi się on kojarzy z takim właśnie garniturowym materiałem, ale są to spodnie z mega, mega, mega szeroką nogawką. Zobaczcie, jaka ta nogawka jest szeroka. Poza tym mamy wysoki stan, więc te spodnie z butami, z jakimiś e, takimi koturnami, e, z wyższymi butami sprawiają, że nasze nogi są aż do nieba. Więc te spodnie naprawdę są genialne. Ja jestem ogromną fanką spodni z szeroką nogawką i są cudownie też wykonane. Mają tutaj, jak widzicie, szlufki, w które możemy swobodnie włożyć pasek i po prostu ja widziałam te spodnie na modelce, która prezentowała inne rzeczy i po prostu przeklikałam się przez całą stronę, żeby po prostu te spodnie odnaleźć i je mam. Wspaniale, cieszę się, będę je na pewno bardzo często nosić, bo spodnie z szeroką nogawką to jest ostatnio moja nowa miłość. Pokażę Wam teraz rzeczy z najnowszego zamówienia, bo tu są tak naprawdę dwa zamówienia online, więc te rzeczy ze mną na pewno zostają. Zostaje ze mną ten oto kopertowy yy, sweterek, bluzeczka, nie wiem jak to nazwać, ale jest to taka dzianina z lureksem, z krótkim, ale bombkowym tutaj rękawem i powiem Wam, że ja sobie chyba wypruję tą gumkę, ponieważ ona bardzo, ale to bardzo ciśnie mnie tutaj w bicku i sobie tutaj ją albo poluzuję, albo totalnie ją wyjmę. Więc to jest również taki krój bardziej do spodni z wysokim stanem, spódnicy z wysokim stanem w rozmiarze M. Kosztowało czterdzieści złotych. To była właśnie taka seria em, no na Sylwestra, tak? Więc tutaj na karnawał, na coś w tym stylu na pewno się kiedyś przyda. Bardzo fajne, rozciągliwe, pięknie układa się na linię dekoltu, zresztą widzicie tutaj na klipie pionowym, jak to wygląda. No i tutaj właśnie ten przód jest połączony w ten sposób. Drugą stronę się zakłada właśnie w taki kopertowy dekolt. No i oczywiście mamy tutaj z boku szarfę, dzięki której możemy zawiązać sobie kokardę, więc ta bluzeczka, sweterek, bolerko ze mną, ze mną zostaje, ponieważ na mnie pasuje i bardzo mi się podoba, jak na mnie wygląda. Co do tej rzeczy mam jeszcze e, trochę takich e, obiekcji i nie wiem, czy ją oddam, czy nie, e, ale muszę ją po prostu wystylizować, bo jest to również taka zwiewna bluzeczka o kroju takim krótszym, z dekoltem w serek, z falbankami. Ogólnie też na tym tiulu jest takie wytłaczane są kwiaty, w rękawie jest tutaj gumka, no i ogólnie ona jest też tutaj z taką ala baskinką, która też dodatkowo tutaj prześwituje, więc no bardzo wysoki stan tutaj trzeba zapodać, żeby po prostu nie było tego e, ciałka tutaj widać, więc ja sobie tutaj pobawię się ze stylizacją tej bluzeczki. Wzięłam ją w rozmiarze X L, bo to był ostatni <laughs> rozmiar dostępny na tej ostatniej wyprzedaży. Wcześniej kosztowała czterdzieści złotych, więc ja dałam za nią na pewno mniej, bo było jeszcze dodatkowe minus dwadzieścia procent na wszystko, więc tutaj taka zwiewna bluzeczka. No zobaczymy, do jakich stylizacji mi się przyda. Teraz trzy rzeczy dla moich dzieciaków. Bardzo, ale to bardzo żałuję, że nie wzięłam więcej tych spodni dla Amelki. Na sto czterdzieści sześć wzrost. Spodnie kosztowały dwadzieścia złotych przed obniżką. Tu akurat pamiętam cenę po obniżce. Za nie dałam dwanaście, niecałe trzynaście złotych. I są to właśnie spodnie takie a la bojówki, cargo, tak? Jakoś tak się chyba ten fason nazywa, ale tutaj właśnie z boku mają Kieszenie są w kolorze czarnym, na dole mają ściągacze, no i myślę, że tutaj mojej gwieździe coś takiego w szafie również się e, przyda, bo ona ogólnie ma e, większość dołów jednolitych, zazwyczaj ciemnych, a góry bardzo, bardzo wzorzyste, e, często uszyte też przeze mnie, więc tego typu jednolite spodnie na pewno jej się przydadzą. E, następnie wzięłam jej też taką sukienkę, ona też była bardzo, bardzo tania. Ja ją przymierzę na nią, na metr pięćdziesiąt dwa. Też chyba nie była jakoś bardzo droga, w cenie początkowej trzydzieści sześć złotych. Zapinana z tyłu na zamek w krateczkę. No i powiem Wam, że ten materiał jest naprawdę bardzo, bardzo cienki. Więc tutaj co do wykończenia nie mam żadnych uwag, ale jest naprawdę bardzo lekka, bardzo taka cieniutka, ale też na takie okazje, wiecie, oficjalne bardziej może się nadać. Na przykład ja bym ją na, u, nałożyłabym jej biały golf na przykład i tą bluzkę właśnie na nią, tą sukienkę na nią. Ona jest właśnie w takim ala kroju trapezowym. No i myślę, że wyglądałaby fajnie, ale moja córa średnio się daje wystylizować, więc zobaczę przede wszystkim, czy pasuje na nią ta sukienka, no i e, zdecyduję, czy ją oddam, czy też nie. Dla mojego syna na następny rok albo na kolejne lata wzięłam taką kominiarkę. Nie mogłam się oprzeć, e, czy to na wyjazd w góry, czy też na jakiś spacer, gdzie troszeczkę bardziej wieje wiatr. Taka kominiara na pewno zda egzamin. Ona od środka ma wszyty polar. Kosztowała dwadzieścia sześć złotych. Jest w rozmiarze S. No i ma tutaj też takie, jak widzicie, wyhaftowane oczy, więc myślę, że tego typu część garderoby jest fajna i też tutaj ma takie ala jakby <laughs> kolce, czyli to jest taki jakby smok, zarówno ochroni szyję, jak i głowę, i uszy, więc wydaje mi się, że bardzo fajna opcja dla dzieciaczków. I pokażę Wam jeszcze te trzy rzeczy, który, z którymi się rozstaję, ponieważ no, nie widzę dla nich przeznaczenia w mojej garderobie. Te trzy rzeczy są naprawdę bardzo fajne, ale jeśli chodzi o ten golfik, miałam co do niego naprawdę wielkie oczekiwania, bo kolor ma przepiękny. Wzięłam go w rozmiarze L, największy jest X L, ale ta L-ka Jest jakby skurczona po praniu. Może na moją Amelkę będzie dobre, muszę przymierzyć, bo jest na to szansa, a jest to bardzo przyjemny w dotyku materiał, taki bardziej mięsisty, zapewne poliestrowy, nie byłabym tutaj wcale tym zaskoczona. Dokładnie siedemdziesiąt dwa procent poliester, a reszta dwadzieścia dwa procent wiskoza i sześć procent elastan, więc bardzo fajny, bardzo fajny taki, taka bluza, sweterek ze stójką, ale zobaczcie, no bar, no weszłam w to, <laughs> ale wyglądałam po prostu jak baleronik, więc tutaj wiedziałam, że to będzie krótki krój, ale no gdyby był troszeczkę chociaż większy, to ja bym ją sobie zostawiła, ale po prostu tutaj z racji na rozmiar niestety muszę się z tym pożegnać. E, tutaj jest bardzo podobny fason, bo jest to e, czarny taki e, z stójką właśnie e, bluzeczka, przepiękna, ponieważ ten materiał ma taką srebrną nitkę. Uwaga, kichnę. Yeah. Uhu. Materiał jest genialny, ponieważ ma tutaj taką srebrną nitkę i to się tak pięknie mieni, że chyba <laughs> też jeszcze moją córę w to ubiorę, zobaczę, jak będzie w tym wyglądać. I to też jest krój taki, no crop topowy, tak, więc z długim rękawem, bardzo fajna, elastyczna. Też w nią weszłam, to jest rozmiar, moi drodzy, M. Wcześniej kosztowała czterdzieści złotych, no i jest bardzo krótka. Bardzo krótka, jak ją ubrałam, to praktycznie pod stanikiem miałam koniec już bluzki, więc niestety totalnie odpada. I w moje, w moje oko wpadły spodnie. Spodnie w kolorze brązowym z ekoskóry i to jest taki właśnie idealnie czekoladowy kolor. I są to również spodnie z szeroką nogawką w rozmiarze M, wcześniej kosztowały sześćdziesiąt złotych. Również tutaj z takimi szlufkami. Z tyłu mają takie jeszcze dodatkowe przeszycie przez całą nogawkę, ale są to spodnie nawet nie siedem ósmych. One są krótsze, one tak sięgają mi lekko za kolano i właśnie przez tą długość je dyskwalifikuję, bo zarówno kolor, jak i stan, jak i to, jak na mnie leżą, Mi odpowiada, ale właśnie ta długość, no taka jest średnia. Ciężko ją z czymś zestawić, z jakimś obuwiem i tak dalej, więc nie wiem, może jeszcze zobaczę na stronie, jak one były wystylizowane i jeszcze się z nimi tutaj pobawię, ale niestety chyba nie ma co trzymać ich w szafie i po prostu zwrócę je e, osobiście w salonie. E, ten zwrot nie będzie jakiś ogromny, wiecie, bo te ubrania naprawdę po przecenie jeszcze dodatkowych tych dwudziestu procentach e, naprawdę kosztowały grosze, nie przekraczały na pewno dwudziestu złotych, więc e, no to nie są jakieś duże pieniądze, ale po co mają mi leżeć te rzeczy w szafie i się kurzyć, więc to by było tyle ode mnie. Przybywam z zaświatów, nie, oczywiście żartuję. E, jeszcze zapomniałam wam pokazać tego, co się znajduje w tym ekstra ażurowym e, no, opakowaniu. Mianowicie zamówiłam już z myślą o Gwiazdce dwa tysiące dwudziestego drugiego e, prezenty dla moich e, dziewczynek między innymi. E, zamówiłam e, takie oto gumki, e, takie one się nazywają scrunchie, tak? Z takiej karbowanej em, tkaniny. Jedna jest bordowa, druga jest taka pudrowo-różowa, trzecia czarna. No i zamówiłam trzy takie zestawy, więc mam dziewięć gumek. No i tutaj zamówiłam, śmiejcie się bądź nie, ale zamówiłam siedem szczotek. Siedem szczotek, <laughs> które są prze, prze, prze piękne. W kształcie takiego srebrnego misiaczka spore, więc nawet taka czteroletnia dama będzie mogła z takiego oto takiej oto szczotki korzystać samodzielnie. Ona kosztowała na początku szesnaście złotych. Ja e, kupiłam je już z tą dodatkową e, promocyjną e, obniżką minus dwadzieścia procent i za sztukę wyszło niecałe chyba sześć złotych, więc stwierdziłam, że biorę, poleży sobie do grudnia i po prostu będę już miała prezent gotowy, więc polecam Wam bardzo serdecznie na wyprzedażach również kupować tego typu produkty. I jeszcze e, widzę tutaj e, szalik, na który polowałam w Reserved e, w kolorze pomarańczowym i on ogólnie, jak widzicie, jest taki cieniowany, trochę kremu, trochę pomarańczu, e, trochę beżu w takim zestawieniu ombre e, i ja na niego czatowałam już tak naprawdę od początku e, wyprzedaży i on kosztował na początku czterdzieści złotych.
No, stwierdziłam, że poczekam, może się nikt na niego nie rzuci. No i się nikt na niego nie rzucił. W ostatecznym rozrachunku zakupiłam go chyba za dwadzieścia pięć złotych, już jest wyprany. E, jeszcze go nie miałam na zewnątrz, ale bardzo, bardzo mi się podoba i z chęcią jeszcze bym tutaj dokupiła sobie pomarańczową czapkę. Mierzyłam pomarańczowe czapki w Reserved, ale wyglądałam w nich no niekorzystnie, więc stanęło tylko na tym oto szaliku, więc to też jest mój wyprzedażowy łup, takie wtrącenie między zakupami sinsaya. Mam nadzieję, że to była taka dawka, powiedzmy, inspiracji dla Was, jeśli chodzi o fasony ubrań z Sinsaya. Starałam się je też troszeczkę tutaj wystylizować, żebyście mieli ogląd, jak je na przykład ze sobą zestawić, w jaki sposób je nosić. I to też dla mnie jest taki też sposób na to, że y, mam rzecz i już wiem, z czym ją zestawić i co będzie właśnie do nich pasowało, więc tutaj mam nadzieję, że coś dla siebie z tego filmu wyciągnęliście. Ja z tego miejsca dziękuję Wam serdecznie za uwagę, no i mam nadzieję, że widzimy się niebawem w kolejnych filmach. Trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa!